Witam serdecznie na kanale firmy WIKOMP. Mam przed sobą kolejnego notebooka do ogarnięcia. Jest to nowy sprzęt. Jest to Dell Inspiron trzydzieści pięć trzydzieści pięć. Jest tu procesor A M D Ryzen siedem serii siedem tysięcy. I jest to Inspiron, czyli taka ta obudowa tutaj, która w ten sposób się otwiera ten laptop, że taki robi zawias, że jak po prostu o, się dźwiga, gdy się go otwiera. Nie lubię tego rozwiązania. Totalnie ono jest dziwne, niewydarzone według mnie. Ale mm, pomijając ten fakt, jest to Dell, więc coś, co klienci bardzo sobie cenią. Zwróćcie uwagę, co tu się dzieje. Co to może być? Słyszycie? Teraz nie działa wentylator, ale jak dojdzie do pulpitu, to myślę, że go usłyszymy na nowo, że ruszy. Co to jest? Wentylator ruszył i co się to dzieje? Dotykowy obraz, piękny Dell, a w ten sposób działa. No nic, po prostu spróbujemy zajrzeć do środka. Dobrze. Przy okazji mamy taki unboxing trzydzieści pięć trzydzieści pięć laptopa. Jest miejsce na dysk dwa i pół cala, ale nie ma dysku ani gdzie go przyłączyć. Być może tutaj... Nie, tu nie ma nawet wtyczki. Tu jest ten wentylator nieszczęsny. Dysk M dwa, ale taka króciutka, po tyle. Aczkolwiek duży też można włożyć dwa gniazda na pamięć. I No niestety. Głośny wentylator. Mam wykręcony ten wentylator i mam dziwne wrażenie, że tutaj yy, te kabelki, które prowadzą do zasilania. Włożyłem tutaj taką szpilkę. Te kabelki odsunąłem od po prostu jakby tamtego wirującego elementu. Kompletna cisza. Wentylator jest już naprawiony. Wirnik gdzieś w te kabelki się dostawał. No chyba mam sposób na to, żeby to naprawić. Wymyśliłem na szybko, że odkleję tutaj tą tasiemkę. Podłożę kawałek taśmy izolacyjnej, żeby wyżej po prostu te kabelki trafiały i z powrotem. I mamy ciszę. Dobrze. Spróbujemy to zamontować. Lecimy ze śrubkami. Ciach. Wentylator przyłączony. Tutaj bateryjkę w międzyczasie odpiąłem, żeby mi się nie zaczął włączać, jak tu manipuluję przy nim. I spróbujemy. Odsunąłem te kabelki. Jeszcze tam troszkę poprawiłem. Kręci się i nie jest słyszalny w ogóle. Chyba udało się poprawić fabrykę chińską. Jak ma ktoś taki problem z laptopem Dell trzydzieści pięć trzydzieści pięć, bo to było chyba i z procesorami Intel, i z A M D, że ma głośny wentylator, trzeba sprawdzić tam te kabelki, czy one się nie dostają po prostu do yy, wiatraka. Teraz znów wiatrak zakręcił. Bezszelestny jest ten laptop. Nic nie słychać. Kręci się pełną parą.
Dobrze, temat do zamknięcia. Może jesteś pracownikiem sklepu czy serwisu komputerowego i trafił Ci się taki przypadek. Może ten materiał Ci się pomoże w tym, aby wyciszyć laptopa Dell. Nie, nie było to trudne, i, ale bardzo skuteczne. Model Inspiron trzydzieści pięć trzydzieści pięć, Ryzen A M D serii siedem tysięcy, dotykowa matryca. Cichutko. Teraz nie słychać go w ogóle. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrybowania kanału i zapoznawania się z kolejnymi wątkami, jakimiś historiami, które tutaj w firmie WIKOMP w Strumieniu się odbywają. Dziękuję.